Słuchajcie, zadzwoniłam do Oli, żeby poprosić, żeby przyniosła ofertę świąteczną piekarni Grzybki. Ja mówię, no przynieś jakieś ciasto. I babam! Za chwilę zobaczcie, co tutaj się dzieje. Są pierniki, prawda, te piękne.
Pełny stół. <laughs> Pierniki, tak.
Tu są makowce, prawdziwe drożdżowe zawijane. To jest chyba jakiś sernik.
Sernik nasz firmowy, malinowy z ciastem czekoladowym.
Keks, o ile się nie mylę.
Tak.
No i też pierniki.
I też piernik z, tak, z kokosem.
Dobrze, więc ja nie byłabym sobą, gdybym nie zapytała. Będę tutaj kroiła na talerz, bo ekipa już po prostu jęzory ma do połowy łydek i czeka na kawałek ciasta z piekarni Grzybki. Opowiedz, Olu, z czego tak naprawdę robicie swoje ciasta?
Przede wszystkim e, same najlepsze składniki, czyli e, dobra mąka, masło, e, cukier, wiadomo też, jak to słodycze, trochę cukru musi być.
No dobra, ale żaden, żaden tłuszcz palmowy, żaden jakiś tam kokosowy utwardzany, żaden hydrolizowany, udziwniony, żadnych dziwnych spulchniaczy.
I sami robimy też czekoladę. Nie, oczywiście, że nie. Nie. Nie.
Czyli jeśli patrzę i tutaj na przykład na tym pierniku jest czekolada, to robicie ją od początku u siebie w piekarni.
Tak, sami robimy czekoladę, oczywiście.
Krótko mówiąc, jesteście piekarnią rodzinną i jeśli przychodzę do Was i chcę kupić na przykład taką przepiękną choinkę, to jest piernik, prawda?
To jest piernik z polewą czekoladową.
Z polewą czekoladową, to mogę mieć pewność, że to jest dokładnie tak, jakby moja mama zrobiła to ciasto w domu.
Tak, oczywiście. Bardzo dobry. E, posypany tutaj jest e, też e, pistacją i żurawiną, jagodami goi.
Żurawiną widzę.
Także też ma bardzo, bardzo fajną ozdobę i w środku też same najlepsze składniki.
E, Czyli po prostu utrzymujecie tę tradycję rodzinną od tak. ilu lat już, przypomnij mi?
W Warszawie to jesteśmy od ponad pięćdziesięciu lat, a cukiernię mam od trzydziestu, a poza Warszawą to jeszcze dłużej. Niedługo będziemy mieć stulecie.
Słuchaj, Olu, to ja tu będę pięknie kroić, a Ty opowiedz, co tam macie jeszcze w ofercie, bo Wy sprzedajecie i w Warszawie, ale też w okolicach.
Tak, w okolicach, we wszystkich miejscowościach podwarsza- podwarszawskich, jak Legionowo czy Grodzisk Mazowiecki. Także staramy się w tych kierunkach również rozwijać. Podkowa Leśna, Wieliszew. To takie nowe nasze miejsca, gdzie też mamy swoją ofertę.
A czy...
No i oczywiście w sklepach tych osiedlowych, mniejszych, do których dowozimy. I tam w większości też powinna być cała nasza ta oferta świątecznych wyrobów cukierniczych.
Dobra, to przypomnijmy, jakie są to wyroby jeszcze raz. Te piękne choinki, które te są.
Tak, to jest taki nasz największy hit. Choinki piernikowe mamy również w kształcie gwiazdek, tutaj można zobaczyć. I to są takie rzeczy, które kupimy i możemy je spożyć w przeciągu dwóch, trzech tygodni od zakupu. I one bardzo długo zachowają świeżość.
Także możemy je ładnie wystawić na stół wigilijny, a zjeść nawet trochę później.
Takie choinki piernikowe mają dwa trzy tygodnie nawet y, przydatności do spożycia. One oczywiście tutaj są rozpakowane, ale są zapakowane pięknie z napisem Wesołych Świąt, z kokardką, więc taki, y, taką choinkę można nawet przenieść w prezencie komuś.
Tak. W prezencie, tak, będzie bardzo, tak, myślę, że będzie bardzo fajny prezent. No i w tym roku jest taka jedna nowość nasza, tutaj jest ta choinka i ona jest z pastą pistacjową, którą też sami robimy.
Od początku, czyli prażycie pistacje, a potem je mielicie i robicie z tego
Także to jest, tak, tak, mielimy i robimy taką cudowną, gęstą pastę pistacjową. Jest jej bardzo dużo tu w środku, także mm, polecam spróbować, bo to taka nasza nowość.
taki gwoli wyjaśnienia, dlaczego te pierniki mają datę przydatności dwa trzy tygodnie?
Pyszna.
Dlatego, że są piernikami. Piernik znaczy pierny, czyli pikantny, ma dużo przypraw, ma miód prawdziwy, prawda?
Tak, prawdziwy miód.
Tutaj jest prawdziwy miód i to są naturalne konserwanty. Dlatego takie pierniki możemy rzeczywiście jeść długo jeszcze od momentu zakupu. Dobrze, to jest taki piernik, ale tutaj jest jeszcze inny piernik. Co to za piernik?
Tak, to jest ten nasz taki już bardziej klasyczny piernik, on nie ma tak dużo w sobie tych bakali, więcej tego ciasta czekoladowego z posypką z kokosa. No, taki bardziej klasy, klasyczna wersja.
Klasyczna wersja dla dużej rodziny, albo na imprezę firmową, albo na jakąś właśnie wigilię szkolną.
Tak. Tak, albo na imprezę firmową, dokładnie.
No i oczywiście tutaj zobaczcie, kroję makowiec.
Tak, to też taki nasz hit sprzedażowy z polewą z lukru, bardzo dużo rodzynek w środku.
I bardzo dużo maku, bo proszę zobaczyć, że dobry makowiec, dobry makowiec poznać po tym, że ten stosunek maku do ciasta drożdżowego jest mniej więcej jeden do jednego.
No i bardzo dużo maku, tak. Jak ktoś lubi makowiec, to ten. Pewnie pół na pół, tak, dokładnie.
Więc tutaj rzeczywiście tego maku nie żałujecie. A czy to jest gotowa masa makowa?
Nie, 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 oczywiście nie, sami robimy.
Sami robicie od początku do końca.
Ale co więcej, mamy też inne wersje makowca, także zapraszamy do nas. Mamy też wersję bardziej domową makowca z posypką z kruszonki. I on już jest bardziej fit, można nawet <laughs> powiedzieć, zdrowszy, bo bez tego lukru, ale też bardzo smaczny.
Dobrze, tutaj jest sernik.
Tu jest sernik. No to jest taka nasza wersja sernika, może mniej klasyczna, bo tutaj mamy maliny i ciasto czekoladowe pomieszane z serem.
Mm, czyli maliny, czekolada i ser.
I ser.
Tak to wygląda, bardzo pięknie. Nie używacie żadnych sztucznych zapachów, prawda?
Nie, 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 to są wszystkie nasze nie, cukiernicze zapachy z naszej
Nie ma żadnego, <laughs> żadnego migdałka. No właśnie. E, oprócz ciast macie również świąteczne słone.
przekąski, takie bardziej właśnie na imprezę czy na następny dzień świąt, czyli paszteciki z kapustą i z grzybami albo z samymi grzybami, również ze, ze szpinakiem. Mamy pierniki w wersji ciasteczkowej, czyli takie malutkie pierniczki z, w czekoladzie, w czekoladzie białej, w czekoladzie ciemnej.
Także takie małe sztukowe również fajne rzeczy mamy.
I to też wszystko na prawdziwym maśle, na prawdziwych składnikach.
Sama czekolada nasza.
Dobrze, Olu, ja Ci powiem tak. Znam Wasz makowiec, jest genialny, ale dla mnie największym Waszym hitem, i to o każdej porze roku, jest ciasto drożdżowe. I ciasto drożdżowe to jest taki synonim domu, ciepła, miłości i dużej ilości wspaniałego masła, a wiem, że w Waszym drożdżowym masło jest.
Tak, jest i to w dużych ilościach.
No i obiecaliście, że pokażecie nam, jak takie ciasto robicie u siebie.
Tak, zaraz, zaraz zaprosimy pana Andrzeja, naszego kierownika cukierni i, i razem z, postaramy się tutaj zrobić nasz, nasz hit sprzedażowy, czyli nasze ciasto drożdżowe z, z masłem.
Super, to robimy tutaj miejsce i wjeżdża drożdżowe, całe z rodzynkami. Jeśli jest ze mną pan Andrzej, szef działu cukiernia w piekarni Grzybki, to znaczy, że będziemy robić ciasto drożdżowe. Hurra! Co jest sekretem dobrego ciasta drożdżowego?
No, przede wszystkim tradycja. Tradycja, y, która zaczyna się od nastawienia rozczynu.
Okej. Czyli co trzeba zrobić?
Trzeba tak, mleczko.
Podgrzać?
Tak.
Ale tak w garnku?
Tak.
Dobrze, to ja będę podgrzewać, a pan będzie mówił.
Dobrze. I teraz lejemy część mleczka.
Mhm. To jakie to musi być mleko? Widzę, że to jest mleko trzy i dwa.
Tak, trzy i dwa i my na takim mleku pracujemy, nie?
Okej, czyli prawdziwe, pełnotłuste mleko.
Pełno tłuste.
Dobrze, do tego...
Następnie yy, grzejemy mleczko.
Dobra, idę zagrzać.
Grzejemy mleczko, a ja szykuję drożdże i cukier.
Już e, nic nie czuję, w związku z tym mleko jest podgrzane.
Teraz sypiemy ze dwie łyżeczki cukru.
Łyżki czy łyżeczki?
Łyżki, łyżki.
Raz. Czyli dajemy y, pożywkę dla drożdży.
Pożywkę dla drożdży.
Dobrze, nie będę skrobać w garnek, tylko wezmę taką szpatułką.
Tak.
I...
I teraz dajemy przewidzianą ilość drożdży do tego ciasta. To jest gdzieś koło dziesięciu deko.
Okej. I po prostu roz, rozrabiamy.
Tak, rozrabiamy. Tak, tu się...
I, I co się potem z tymi drożdżami dzieje?
No one powoli zaczynają się ożywiać nam. I teraz musimy, jak to pani dobrze rozprowadzi, dodać mąki.
Dobrze. Dobrze. Od razu.
Nie, jak rozprowadzimy, tak? Jak, jak rozprowadzimy drożdże, będzie jedna taka lejąca masa, dodajemy drożdże.
O. One tutaj, e, proszę Państwa, walczą. To nie jest tak, że, że jesteśmy, że wygrywamy tak od razu.
Tak.
Trzeba się troszkę natrudzić, żeby te drożdże...
Znaczy w, w, u nas w cukierni troszeczkę to idzie zgrabniej, bo mamy do tego urządzenia, nie?
No pewnie. No ale dobra, już prawie się rozpuściły te drożdże.
Tak. Ja teraz będę sypał mąkę, a pani będzie cały czas mieszać.
Dobrze. Awansowałam na starszą mieszającą.
E, jaka mniej więcej ma być konsystencja tego zaczynu?
Yy, lejąca. Lejąca konsystencja.
Lejąca, okej.
No, gęstej śmietany, kwaśnej, gęstej śmietany.
Takich trochę naleśników, nie?
Tak, tak.
Dobra, no to jeszcze chyba.
Jeszcze, jeszcze.
Czy mąka musi być jakaś specjalna?
My używamy mąki pięćsetki pszennej.
Czyli po prostu mąka oczyszczona, pszenna, pięćset.
Tak, oczywiście mamy, mamy wybranych dostawców, sprawdzonych. Także nie trafia nam się mąka byle co.
Byle co. Dobra, pięknie się zrobiło.
No i już myślę, że starczy.
Zobaczcie Państwo tutaj, o, mamy takie uuu, piękne.
Teraz jeszcze, tak, o właśnie. I teraz przysypujemy to mąką.
Tak, już nie mieszamy.
To nie, nie, to nam, to nam pomaga w ocenie, czy nam to troszeczkę pracuje, nie?
Dobra.
Bo ta mąka będzie nam pękać, tak, tak, pękać będzie.
Pokazywała, czy bąbelki będą, tak?
Nam będzie robiła się taka mapka. Zresztą zobaczymy, nie?
Dobrze. I na, na jak długo to odstawiamy?
No, ja myślę, że to w te, takiej temperaturze jak tutaj, to myślę, że dwadzieścia pół godziny i powinno nam to ruszyć.
Dobra. Czy warto to przykryć ściereczką na przykład?
Tak, warto przykryć ściereczką.
Dobra, przykrywamy ściereczką. O, odstawiamy na dwadzieścia minut.
No.
A ja zapraszam Panie Andrzeju na herbatkę. Dobra, zobaczymy, jak tam się nasz dzieciaczek ma. O, ho, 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 się tu porobiło. I co teraz robimy?
Nie no, dobrze się porobiło, bo rozczyn zaczyna opadać. Możemy robić ciasto. Wlewamy tutaj do większego naczynia.
Ostrożnie.
Nie, nie, to i tak będzie.
Nie ostrożnie. Ale piękne, jakie bąbelki poszły. Dobra. Pachnie drożdżami.
Tak, nie. O, już to.
Dobrze, to ja jeszcze tam wyciągnę. A pan opowiada, co dalej?
No dalej musimy wsypać pozostałą część cukru.
Czy to wszystko tak sypiemy na oko?
Nie, nie na oko. To już z doświadczenia.
Jest odpowiednia receptura, tak?
Ja później, tak, ja później wszystko podam.
Mhm. Ile tego, ile śmego.
Ile tego wszystkiego, tak.
Dobrze.
Teraz lejemy żółteczka, też mamy przygotowane już. Tutaj.
Dużo żółteczek, dużo.
Dużo żółtek, tak.
No bo właściwie sekretem dobrego ciasta drożdżowego jest co? Cukier, mąka,
No raczej bym powiedział, że nie. Mąka też, ale żółtka i masło.
żółtka i masło.
I teraz wyrabiamy to. To może pani miesza, ja będę dosypywał.
Dobra, ja będę mieszać.
Tak, teraz wsypiemy mąki.
Ach, jak to pachnie już. Mmm, pięknie. A czy ciasto nie powinno się takiego robić dłonią, rękoma?
Tak, ale to później.
Za chwilę, dobra.
Tak, musimy do takiej... Tak to by nam wszystko przez palce przylatywało.
Dobrze. I co teraz?
No teraz, teraz będziemy, tutaj mamy rozpuszczone masełko.
To już rączką, czy nie?
Yy, tak.
To pan leje, ja będę...
Dobrze. O, i już wyrabiamy.
Mm, masło. To jest po prostu najwspanialsza chyba rzecz w kuchni. I co teraz?
No teraz musimy dodać sól.
A, sól, czyli jednak troszeczkę solimy.
I tak, tak.
Dobrze, to czekam.
Sól.
Mhm.
O, dobrze.
Dobra. I ono musi być rzeczywiście takie dosyć rzadkie.
Tak, jeszcze dosypiemy troszeczkę mąki, żeby pani nie miała za lekko.
Dobra. To taka trochę siłownia.
Tak, tak, no ciasto drożdżowe tak wymaga takich.
Ale to jest chyba jednak, wie pan, takie najszlachetniejsze ciasto, prawda? Jak ktoś już nauczy się piec ciasto drożdżowe, to żadne nie jest straszne.
Tak, ja i to myślę, że to jest, że to jest, tak, tak, tak.
Dobrze. A kiedy wanilia i rodzynki?
Już wanilię będziemy teraz dawać. O, tak jak pani widzi, tutaj przekroiliśmy.
Wyciągamy ziarna.
Wyciągamy ziarenka.
Czyli wy też nie dajecie jakiegoś tam cukru waniliowego, tylko po prostu czystą wanilię, tak?
Nie, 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 tak.
Dobrze. O.
No myślę, że tutaj z dwóch takich lasek to wystarczy, tak.
Wystarczy? Dobrze. Ach. Rozumiem, że...
Znaczy, wie pani, tu moglibyśmy przejść na stolnicę, nie? I by było nam, było, było, byłoby nam łatwiej, nie?
A, no dobra, to przejdźmy na stolnicę. Dobra. Dobra.
No teraz to już tak jak...
I to też tak wygląda u was w piekarni? Nic nie przyspieszacie?
Tak, tak, tak. No tylko wie pani, my pracujemy na urządzeniach, to pewnie jest to troszeczkę szybciej, nie?
No tak, ja urządzeniem raczej nie jestem.
Ale, ale, ale my nie oszukujemy procesów technologicznych, także...
Czyli wszystko w zasadzie, poza tym, że troszeczkę pomagacie sobie urządzeniami, to wszystko jest tak, jak kiedyś było.
Tak, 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 tak. Bo wie pani, no tu, tutaj mamy, w sumie z tej receptury to mamy kilo sześćdziesiąt ciasta gotowego, a my robimy, no powiedzmy dwieście czterdzieści na jedno mieszanie, także no.
No i ja to szanuję. Mhm. Naprawdę? To nie dużo. Dobra. No dobra, daleko jeszcze, jak to mówią, pięć.
Nie, teraz już pani wyrobi, to już, już to kończymy i odstawiamy sobie w ten...
A kiedy wiem, że wyrobię?
Jak się pani to będzie wszystko odlepiać od stolnicy, a prawie się odlepia już.
Dobrze. Dobra.
Od rąk też pewnie będzie się odlepiać.
Dobra już?
Tak, tak.
Proszę bardzo.
To niech sobie tutaj nam
Złociutkie moje.
leży. O, bardzo dobra konsystencja. Ja miałem rączki w wanilii. A tutaj nam zostają yy, te skórki z wanilii, więc możemy je sobie do yy, miksera rozdrobnić, pokroić czy pokroić, dosypać cukru i powstanie nam cukier waniliowy.
Czyli pokroić? Znajdziecie przepis też na kanale EkoBosacka. Robiłam to i naprawdę ten cukier daje radę. Jest, to jest zupełnie inny zapach niż ten wanilinowy, czyli podróbka wanilii tak naprawdę. Dobrze, czyli co? Ciasto nam odpoczywa. Czy znowu trzeba je przykryć?
Tak. Tak, można tą ściereczką przykryć.
Dobrze.
Tutaj mamy masełko, które nam zostało z tamtego olewania.
Mhm.
Dołożymy teraz masła takiego.
Ile masła tutaj jest? To jest tak z kilogram chyba.
No tak, no to ja podam proporcję, nie? Jak będzie.
I co z tym masłem?
Teraz musimy wsypać cukier.
Cukier?
Tak.
Dużo?
Yy, ze trzy łyżki.
Złotą łyżką panu sypię, proszę bardzo.
Tak.
Proszę.
I tu mamy takie urządzonko, żeby nam trochę pomogło, bo to musimy ubić.
Mhm. Ubić. Dobrze.
To już oddaję pani.
Ja będę ubijać.
Tak, tak.
A pan, wy, proszę bardzo. Pan Andrzej nie będzie sobie brudził rąk.
Nie, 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 to nie chodzi o, nie chodzi o, nie chodzi o to.
<laughs> Ani sukienki.
Ja będę pani żółtka wlewał.
Dobra. Jeszcze więcej żółtek?
Tak. I, i powoli.
Powoli, dobra.
Znaczy ja powoli będę wlewał, a pani na takich obrotach może...
A.
Jakbyśmy wlali wszystko na raz, to by nam się zważyło.
A, dobra, czyli powolutku. Okej.
W trzech, czterech etapach. Dobrze, to już będziemy mieli.
I co? Już?
No już myślę, że nam to starczy.
Dobra. I co teraz?
No teraz już musimy połączyć ciasto drożdżowe z tym tłuszczem.
Muszę Państwu powiedzieć, że to nie jest takie w kij dmuchał. Myślałam, że to jest jakoś tak łatwiej. Jedno, drugie, trzecie, hyc, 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 rośnie, rośnie i pieczemy. A tu jeszcze żółtka z masłem. Uuu, panie.
Tak, tak.
Wyższa szkoła cukiernictwa.
Tak, tylko teraz będziemy musieli mieć jakieś większe naczynko.
Już dajemy.
No i teraz tak. Ja tutaj namoczyłem rodzynki do ciasta drożdżowego.
Mhm.
Odcedzę tą wodę.
O. I teraz dajemy rodzynki.
Jezu, ile?
Ciasto.
Matko święta. To jest z pół kilo więcej.
No może po namoczeniu pewnie tak, a tak to około trzydziestu deko.
Ciasto i teraz co?
No i teraz tłuszcz.
To wszystko tu?
Tak, i się bawimy dalej. Teraz, teraz pani będzie miała siłownię.
Naprawdę? O kurczę blade. I to wgniatam to wszystko.
I tak, to musi się połączyć.
Ale jaja. Są w środku, właściwie żółtka są w środku. To mnie pan wpuścił teraz na minę. Ja myślałam, że to takie proste jest, a tu sześć kilo masła.
No, na ogół, na ogół się...
Dobra. I jadę, tak?
Tak.
No, nic dziwnego, że to ciasto drożdżowe z grzybków jest tak niesamowicie pyszne. To jest sama miłość, same masło i same żółtka.
No i tutaj to serce, które jest włożone w to ciasto.
No to co, już?
No teraz tak, myślę, że już i teraz około piętnastu do dwudziestu minut przykrywamy ściereczką.
Damy? Dobrze, pan przykryje, bo ja już nie mam jak.
Tak, oczywiście.
Okej.
I niech sobie czeka do włożenia do formy.
Uff. Dobra, no to niech czeka. To co?
Otwieramy.
I co? Jest okej?
No, no i wid-, widać pani pracę.
Wyrosło? Ha, zobaczcie, jakie jest piękne. No dobra, czyli przekładamy do formy.
Te przekładamy do formy. Akurat u nas w cukierni pracujemy na takich formach, a w domu to dowolne formy.
Oczywiście. Trzeba je rozłożyć, prawda?
Tak, w miarę równo, bo byśmy mieli problemy przy pieczeniu.
Tak odpowiednio. Okej. Troszkę ugniatamy, czy tak?
Tak, tak, śmiało ugniatamy, tak, bo to później jeszcze wyrośnie.
Wyrośnie.
Jeszcze musimy doprowadzić do wyrośnięcia.
O, tak to wygląda.
I super.
A kruszonka jest zrobiona z masła oczywiście, z mąki i z cukru.
Oczywiście, że z masła. Tak.
Dobra, czyli sypię.
Tak.
Na bogato?
Na bogato.
Ale będzie cudowne. Hmm. I proszę bardzo, i co dalej z tym szczęściem?
To musimy pozostawić do wyrośnięcia.
Okej.
No myślę, że to będzie w takich domowych warunkach, to będzie koło godziny rosło nam.
Dobrze, to zostawiamy do wyrośnięcia i potem pieczemy jak długo?
Pieczemy godzinę dwadzieścia w temperaturze stu sześćdziesięciu pięciu do stu siedemdziesięciu stopni.
I kiedy się nam już upiecze, bo my musimy tutaj przyspieszyć, bo to jest prawda, jak to było, prawda czasu i prawda ekranu.
Tak.
No właśnie, to mamy tutaj już gotowe takie ciasto drożdżowe. Paweł, ono właśnie tak wygląda. Jest najpyszniejsze na świecie, bo jak widzieliście, ma dużo masła, same żółtka, prawdziwą wanilię i mnóstwo rodzynek. No dobrze, to teraz, panie Andrzeju, ja potrzebuję yy, proporcje.
Dobrze, dobrze, dobrze. Więc na taką formę ciasta drożdżowego to zaczniemy od mąki. Mąki mamy półtora kilograma, dwadzieścia deko cukru, dwadzieścia deko żółtek i dwadzieścia deko masła.
Półtora kilograma mąki.
Drożdży mamy siedem deko, Sól, no to sól na taką ilość to szczypta, tak, tak, tak.
Troszkę. Mhm.
I dwie laski wanilii do tego.
Dobrze.
I to jest jedna faza, to mamy podstawowe ciasto drożdżowe.
Czyli potem mamy drugi etap.
Drugi etap. Bierzemy dwadzieścia deko masła, piętnaście deko cukru i piętnaście deko żółtek. I to i rodzynki, tak, rodzynki.
I rodzynki.
Ale rodzynki dajemy po utarciu tych masła i żółtek i cukru, jak łączymy z ciastem.
Ile?
Dajemy rodzynki. trzydzieści deko na taką formę.
Dobrze. I potem na samym końcu jeszcze jest kruszonka, trochę masła, trochę cukru i trochę mąki.
Tak, tak. Tak, tak.
No dobra.
To znaczy proporcja, proporcja na kruszonkę to jest trzy, dwa, jeden. Podstawowe.
Dobrze. No to proszę bardzo. Takie przepiękne ciasto drożdżowe. Proszę bardzo, panie Andrzeju.
Dziękuję.
No i co? No i jemy.
Proszę, proszę, proszę powąchać
Na śniadanie, na obiad <laughs> i na kolację.
zapach masła.
Nie, no słuchajcie, no jak w domu. Jak w domu. Mm. Mm. Pyszne jak mojej babci. To był kanał EkoBosacka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i koniecznie domowe ciasto drożdżowe według receptury grzybkowej przygotujcie.